Siemka, witajcie w kolejnym odcinku z The Infected. No i trochę mamy tych rzeczy. No i tak, musimy poprzetapiać. Dotarłem. Na szczęście mamy drewno opałowe. O, jaki przeciążony człowiek. No i co? Musimy popalić. Pyk, pyk, pyk. Zapalniczka. No i to się będzie przetapiało. I proponuję od razu zrobię drugi taki piecyk, bo przydałby się ceglany piec, to by więcej było, nie? Tych piecyków ja pamiętam, że trochę trzeba było powytwarzać. O, tak. Nawet 3. Dzisiaj będzie przetapianie surowców. Małych kamieni znowu potrzebujemy, no ta. To sobie odłożę. Trochę tego jest, no ale przyda się. Zobaczycie, że będą efekty z tego. Przetapianie surowców, no. W sumie ołowiu głównie i... Znaczy no, chciałem z tymi kamieniami, nie? Pokażę, o co chodzi. Bo nie do końca jeszcze pewnie wiecie o co... Czyli ci, co oglądali, no to dobrze wiedzą, o co chodzi. Ale ci, co nie grali, nie widzieli, to nie wiedzą. <laughs> Potrzebujemy tych kamyczków do... O. Takie małe fragmenty będziemy potrzebować, nie? Po to, aby... Bo tego już nie mogę, nie? A nie, mogę? Nie. Nie, tutaj tak tylko. Się już zdziwiłem. A glinę? Do gliny jest jeszcze co innego potrzebne. Bo skrzynia do suszenia cegieł, ale nie mamy znowu gwoździ. Czy mamy? 10 potrzeba. Śruby mamy, ale to śruby to mi nie są potrzebne. No i dobra, wlecimy po kolejne. Chyba że tu coś mam. Ale tu mam tylko 3, to mało. Jeszcze nie mamy technologii żadnych odkrytych. Wow, ale wybiło.
Co to było? A nie. Dobra, myślałem, że jakiś zwierzak. Nie no, coś tu słyszę. Oho. Niedźwiedź. Nie no, na niedźwiedzia to nie mam jak go zabić. Dobra, i tak, przerabiamy to. No to jest taki system po prostu, nie? No, nie jest zbyt logiczny, że kamień daje żelazo. No ale no cóż. I tak, kurde, on będzie hałasował mi teraz tu. Dziadyga. Ciekawy jestem, jakbyśmy tą katanę zrobili. Wytwarzanie. Gdzie to? Przedmiotopedia. Katana. Patyk. A, można wytworzyć na kowadle. No właśnie. Łuk. Nie no, wygląda na to, że ja chyba mogę to zrobić kamienną włócznię. Tylko że to mi i tak... O, wędka nawet jest, no proszę. I tak mi to nic nie da, nie? No dobra. No jeszcze sprawdzimy. Patyk i sztaba, ale wydaje mi się, że nie. Jezus! Ja pierdyle! No spierdylaj. Nie właź tu. Kurde. Ja pierdzielę, słychać to jak nawalam. Jest, mam cię. Hehe, jak fajnie. Ja pierdyle. <laughs> Ale jaja. Mamy niedźwiedzia. Zbierz. O, nie mogę. Użyj kamiennej lub żelaznej siekiery. Wow. Jaka animacja. Kurde, szkoda, że w sumie screena nie zrobiłem. <laughs> No ale nic. Dobra. No elegancko nam się udało tutaj. Co my tutaj? Choroba. Ej, bo zginę zaraz. Dobra. O kurde, ale co mam na to sunburn zrobić?
Aha, w ten sposób. Okej, obudź się. I czemu wolno chodzę? Bo chyba po prostu pić mi się chce, ta? Na pewno to jeszcze sobie zjemy. Dobra, tu coś, dobra, nie? Okej. Palimy. Cyk. Niech się jara. Dobra. No i tak, kolejne potrzebuję. Co oni z tym? Warning sunburn, no dziwne. To nie, nie, nie. Zniszcz. Tak. A nie, zbierz. Kurde, myli mi się, nie? Później głupoty robię. Zbierz. Nie masz miejsca w ekwipunku. No dobra. Do maksa. Takie ogólnie żmudne tu jest, jak się w to gra, to tak... Jeszcze kurde. No system mają taki, no i taka gra, nie? Więc no... Se tak wymyślili. No to albo to uszanujemy, albo gramy w inną giereczkę, nie? <laughs> Ale ja akurat lubię, no. Jest to proste, ale przyjemne. Znowu ponawalamy. Zaraz będziemy musieli znowu zrobić. Jak ktoś wie, co zrobić z tym sunburn, z tym poparzeniem, czy nie wiem, jak to nazwać, bo to nigdzie mi się tu nie wyświetla. Więc dziwne. Taki albo bug, albo cholera wie. Pyk. No i tak, palimy kamery. A reszta tu idzie, dobra. To glina, nie, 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 to my chcemy to. Ten taki jest trochę tutaj, powinien mieć żelazo, ale chyba nie ma. Zawsze były małe te kamienie, w sensie jak się rozbijało, że jeden ten, jakiś na przykład ruda żelaza czy coś, nie? Ale widzę, że nie ma, kurde. Nie ma tak łatwo.
Niech się jara już. Dobra. No i na 3T to powiedzmy, że jakaś produkcja idzie, nie? Nie ma lipy. Dobra, myślę, że możemy wodę zagotować. No i proszę, i nas niedźwiedź tu zaczął prać. O, i tu dosyć mocno nam tu zniszczył te drzwi, prawie że. Drzwi, drzwi, nawalał, nawalał. Będzie jakiś atak, w sumie mamy czwarty dzień, to... Dobra, umyjemy rączki. Trzeba pamiętać o tym, jak w tym Subsistence, też takim survivalu fajnym. No i co, lejemy. I tak, tu jaramy, dodajemy więcej tej... Jakiś sobie zrobimy w przyszłości pomost. Tu. Dalej. O, jak się tak rzadko gra, to się nie pamięta później, jak to się robi, nie? Jak jeszcze się gra w dużo survivali, to już w ogóle. O, pyk. Pyk. Ale o, mięsko jest, ale tylko dwa, to też mało. Skórę powinien dawać niedźwiedź, nie? A, myślałem, że mogę jakimś przyspieszyć to. Ale niestety. O, właśnie, stakować można, bo ja nie stakuję. Stakowanie jest przydatne. Po 5. I teraz chyba jak mam 5, to teraz mogę. O, taki system tu jest, nie? No dużo trzeba klikać po prostu. W dużym skrócie, nie? Co tam? Tu znowu ktoś coś? Nie. Pozbierajmy sobie. Kolejne kamyczki. Prawdziwa seria na chillu. O, no. <laughs> Skończyło się. Pyk, pyk. Jakiś patyczek. Tu były patyki, albo weźmiemy sobie. Ale tu były, o. Pamiętam. A, jeszcze włókna. Czy jedno chyba. Dwa. O. O, kurę gdzieś słyszałem.
Czasem można się wystraszyć, jak ja z tym niedźwiedziem, ja pierdyle. To były emocje. Jak w las, to ho, ho. No dobra, mamy pyk, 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 pyk. No ale sama niestety ta. Ja ciągle liczyłem na tą rudę, ale nie ma. Dobra. Fragmenty, pyk, pyk. Tu też. No i tak, mamy dwie sztaby. I co my byśmy chcieli zrobić? My byśmy na pewno chcieli kowadło zrobić. 8 desek, 5 sztabek, nie? Możemy kowadło sobie w tym rogu tu postawić. Wrócimy sobie je. No i co, nie mogę? A tak? Jakoś dziwnie to znajduję, lol. Dobra. Tak później będziemy musieli przestawić to. Dobra, niech to się wyrabia. No i co? Myślę, że zakończymy odcinek na tym momencie. Trochę żeśmy poprzetapiali tych surowców. Ważna sprawa. Odkryłem dobrze z tym żelazem. Jeśli się podobało, zachęcam do lajka. A jeśli chcecie oglądać dalej, śledzić kanał, to również do suba. I co? Widzimy się dalej. Trzymajcie się. Hejka.